Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Spider-Man Shattered Dimensions. Jesteśmy tam, gdzie ostatnio skończyliśmy, ale od kiedy widzieliśmy się ostatnio, przynajmniej dla mnie, minął tydzień, więc obawiam się, że mogłem trochę zapomnieć, jak się grało. O tym, czemu tak jest, to już mówiłem w poprzednich odcinkach, ale dobra, bierzemy się do roboty, bo czas nam ucieka, tylko szybko sobie odpalę jeszcze stoper. Dobra, stoper leci i jedziemy. Jak się to robiło w ogóle ciosy, już nie pamiętam. To się strzelało siecią chyba, tak? Tak. Uniki shiftem. Coś jeszcze powinienem wiedzieć?
Say, Uncle.
Kół się chyba podnosiło. Nie wiem.
Next.
O, pociąg. A tak, bo tutaj te pociągi jeździły. I taki duży to jest zeskoczył teraz? Nie, jeszcze nie. O, a nie, jednak nie udało się zrobić uniku.
How about a little chin?
Dobra. I musimy tak jeszcze wytrzymać tą chwilkę.
Come on.
Witaj, kolego.
Idiots, I want this done.
I tutaj gdzieś... O, właśnie. I ci duzi przyszli.
More guns. I love a good
<laughs> I kurde, ostatnio ten duży mnie tak wybił na tamtych u góry strzelających.
sharp out.
I było niefajnie, bo nas, no, zmasakrowali po prostu, więc...
Strong silent type. Gotcha.
Tylko czym się robiło to? Q? Tak, Q. Dobra. I tak mogę w nieskończoność, czy co? Oj, oj, Dymo. Strzelaj, sieci.
Coming your way.
I to mu coś robi? Chyba nie. Dobra, unik. Chyba pociągi. O cholera, znowu ci strzelający. O, właśnie o tym mówiłem. Tak się dałem załatwić ostatnim razem.
Here we go.
Chyba zrobiłem unik, co? Dobra. Kurde, teraz żadne pociągi nie jeżdżą, co? Oczywiście, że nie.
The bigger they are, and you say that was your best guy?
Dobra. I uwaga, cisza.
What else you got? Nuts to this. Let's beat it.
Right behind you.
Yeah, run away.
You idiots! You're all worthless!
I'm coming for you, Hammerhead. Time for that mano-a-mano we talked about earlier.
W sumie to liczę, że to już będzie finałowa walka.
Only one more left to play.
I się skończy ta misja.
The power of the fragment.
Znaczy, no, mam nadzieję, że to się skończy tak akurat, że jak będę kończył odcinek, to się skończy misja. Liczę na to.
I should have used this rock sooner. First, you.
Powinienem był użyć tego kamienia szybciej.
Then I'll get rid of Osborn. I'll own this town. Ready for a real fight, tough guy?
No i chce się pozbyć wszystkich. I będzie rządził miastem.
Mister, I was made for it.
Właśnie! Coś, o czym zapominałem już od tylu odcinków. Muszę włączyć napisy. Napisy, gdzie wy jesteście? Tutaj? Nie. Tutaj? No właśnie, ja już je raz włączałem, ale nie zapisało się. Dobra, w końcu mamy napisy. I jako że to jest prawdopodobnie już końcówka, to jeszcze sobie wejdźmy szybko tutaj w upgrade'y. I w tym odcinku się zajmiemy upgrade'ami i dokończymy ten wątek, a w kolejnym zaczniemy już kolejną misję. Co wy na to powiecie? Ja tam jestem za. <laughs> Dobra. Co nam tutaj brakuje? A, to te pająki. I coś jeszcze tam u góry. A takie te zniszczenie kolumn. Dobra. A ogólnie tam całkiem nieźle poszło, więc... Page down. Na ślepo nacisnę, trafię. Tutaj chyba wszystko spoko. Czy chcemy więcej Spider Esencji? O, brakuje nam jednego challenge'a, patrzcie. Byśmy mieli już te inne bonusowe kostiumy. A, trudno. Dobra, to lecimy do ulepszenia walki. I mamy tutaj przykładowo... Coś tutaj fajnego takiego było, te takiej... O właśnie, Spider Rush, to chciałem wziąć ostatnio. No, to subcio, my to chcemy. Czy chcemy coś z tego? Bo to jest kurde dla każdego inny. Nie wiem, tak się zastanawiam. Wiecie co? Teraz sobie zagramy kolejną misję Ultimate z Spider-Manem, więc sobie weźmiemy do niego. Już na zapas, że tak powiem. I może weźmiemy coś z tego, bo to jest dla wszystkich, więc... W sumie, czemu nie? Pewnie będę o tym zapominał, ale co tam. <laughs> A to może wziąć? A czemu nie? Jak już takie tanie jest, to sobie weźmy. Dobra. Więc wracamy do walki.
Oh, yeah. I can make a habit of this.
I co ja mam zrobić?
You're all wet.
O, fajnie. I tak, bujam się, bujam. I co w związku z tym? Co mam robić?
You're a real piece of work.
Fajnie ogólnie, że ta tabliczka mu jakimś cudem też te bronie ulepszyła. Jakby...
Ah, go chase yourself around the garden.
Ale mi się język plącze. Takie są wyniki nienagrywania bardzo długo. Może teraz?
Says you.
Chyba nie. Dymo, uciekaj. A, proszę. Gdzie ty jesteś, Hammerheadzie?
Dymo, podbiegnij tam do niego. Dobra, chyba tego nie pokonamy. Chyba zaraz umrzemy właściwie. O, i umarliśmy!
This is more than I foresaw.
Dobra, nie tak to planowałem.
I feel good.
Tylko co ja mam tutaj robić, bo nie wiem. Czyli on ma to niszczyć. Tak? No strzelaj do mnie.
Here it comes.
Siema. Mhm, strzelisz może z tych działek, czy co? Coś tam.
Dry up.
Swoją drogą, jeżeli was interesują alternatywne wersje Spidermana, to zapraszam was na kanał The Ultimate Geek. On mi czasami komentuje filmiki, więc możecie go tak znaleźć, jeżeli wam się nie uda na YouTubie. I mam go też w polecanych kanałach, więc tam możecie poszukać. Może tej armatki użyjesz?
Oh, yeah.
Byłbym wdzięczny.
I can make that.
Ugly, crazy, and me.
Hammerhead uderzył mnie z głowy.
Quite a combination.
Wiecie co? Nie ma tutaj żadnych podpowiedzi. Bo nie wiem. Na razie sobie tylko latam i staram się unikać tych jego ataków.
Dry up.
Ale tak w sumie nie do końca wiem, <laughs> jak go zranić. Nie widzę na razie żadnej luki w jego obronie.
Dry up.
No kurde, on chyba do tego miał jakoś z armatki w tej walnął, ale tą armatkę nie wiem, jak to aktywowałem.
You're about as fun as a plain donut.
I co już? O! Właśnie. Tylko że teraz... I mam się zakraść, czy co? Nie, bo on nas widzi. Może górą mamy się zakraść. Tak? O! No i już wiemy. No to już wiemy. Dobra, rzućmy sobie w niego.
Dry up.
No i już mamy ogarnięte. Już myślałem, że nam to cały odcinek zajmie. Fajny ten Spider-Man, tak trzeba strategicznie trochę pomyśleć. Co, jak widzicie, <laughs> zajęło mi pół odcinka. Nie, Dymo unik. Dałem się walnąć Hammerheadowi z bani. To takie straszne. Dobra. I chyba ostatni raz to będzie. A nie, nie, przedostatni chyba. Jak tak patrzę na jego życie.
You're a real piece of work.
I uwaga. Ale ten Spider-Man jest świetny. <laughs> Jak on jest taki fajny jest, kurde. A, i teraz będzie jakaś walka, czy coś? Chyba się wkurzył. Bo już chyba nie ma więcej tych silniczków, co?
They're about as fun as a plain donut.
I co, masz coś uderzyć? Czy co? Tak, na to wygląda.
Anyone ever tell you how clever you are?
Dymo, uciekaj.
No? Well, there's a reason.
I'm gonna be...
I co, będziesz szarżował na mnie, czy nie?
Try
Co, szarżujesz? Witaj. O, i mam go złapać jakoś? W sumie spoko.
ugly, crazy, and mean. Quite a
I nie, znowu taka walka, myślałem, że to będzie tylko w jednym. Myślałem, że to będzie tylko tam w walce z Kravenem. W sumie nie pamiętam, żeby tak było, trzeba było z każdym walczyć. To takie trochę, no... Unik, Dymo, unik. Oj, nie zadziałało. O. I bij go, Dymo, bij. Różne kombinacje. O, chyba wyszło. Tylko to się trochę rozmazanie zrobiło. Już? <laughs> Na to wygląda.
Thank you, Spider-Man. The floating head lady appreciates your assistance.
<laughs> Yeah, sorry about that.
No i to by było na tyle. Ale spokojnie, jeszcze nie skończę tak nagle odcinka. Najpierw sobie z tego ekranu wyjdziemy, zanim zaczniemy kolejny. I w kolejnym myślę, że sobie zrobimy Ultimate Spidermana. Czyli coś, co lubię. <laughs> Jeśli ktoś mój kanał bardzo długo ogląda, to wiecie, o co chodzi, że lubię Ultimate Spidermana. Dobra, ludziska, więc to by było na tyle. Ja was zapraszam jutro na kolejny odcinek. I co mogę powiedzieć więcej? W kolejnym będzie Ultimate. Tylko sobie przełączymy na niego, jak coś się skończy. <laughs> Uwaga, Ultimate, tak? Tak, Ultimate, więc to będzie Elektro, jak dobrze pamiętam, więc będzie fajnie, dzięki za uwagę, cześć.